Zaczęliśmy naszą działalność w październiku dwa tysiące ósmego roku i udało się utworzyć bardzo dobry zespół. W ciągu kilku tygodni skompletowaliśmy załogę, z której większość pracuje z nami do tej pory. Wykonywaliśmy zabiegi hemodynamiczne, ale od razu przystąpiliśmy też do działań elektroterapeutycznych w zakresie implantacji stymulatorów, kardiowerterów, a później terapii synchronizującej. Dwie początkowe działalności uzupełniliśmy następnie o badania elektrofizjologiczne. Byliśmy pionierami w zakresie elektroterapii i badań elektrofizjologicznych. Tę dziedzinę mocno rozwijamy i byliśmy pierwsi. Elektrostymulacja to jest zabieg polegający na tym, że do serca, które pracuje zbyt wolno, robi sobie długie przerwy w pracy albo wręcz zatrzymuje się, wprowadzamy elektrody przez układ żylny, a pod obojczykiem umieszczamy kardiowerter defibrylator, po prostu stymulator serca. Jest informowany przez te dochodzące z serca impulsy o tym, że dochodzi do przerw w pracy serca i w tych momentach, w których jest potrzebny, serce stymuluje. Urządzenia resynchronizujące są o wiele bardziej skomplikowane, tam implantujemy trzy elektrody i ich zadaniem jest doprowadzenie do tego, żeby niewydolne serce poprawiło swoją funkcję. Są to zabiegi w większości ratujące życie, ale także zdecydowanie poprawiające komfort życia pacjentów. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o ilość przyjętych pacjentów, to jest chyba najbardziej taki przemawiający do wyobraźni wskaźnik. W dwa tysiące dwudziestym, rok kowida, dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy osoby, a w dwudziestym pierwszym trzy tysiące trzysta jedenaście chorych przyjęliśmy na oddział. Przynajmniej połowa tych chorych ma prowadzone zabiegi, zarówno z elektroterapii, jak i z hemodynamiki. Z zakresu elektrofizjologii robimy wszystko to, co robi się na, na świecie w tej chwili, ponieważ są to zabiegi, które przynoszą pacjentom bezpośredni efekt, w większości ratują życie, podobnie zresztą jak stymulacja. Natomiast pozostajemy dwadzieścia cztery godziny na dobę do dyspozycji pacjentów z ostrymi zespołami wieńcowymi i każdy pacjent, który rozwija niestabilną dławicę piersiową albo jest zagrożony zawałem serca lub też ma już zawał serca, może do nas trafić w każdej chwili, o każdej porze dnia i nocy. I jesteśmy gotowi rozpocząć zabieg w ciągu dosłownie kilku minut od przyjęcia pacjenta. Jestem dumny ze swojego zespołu. Wychowaliśmy już młodsze pokolenie ode mnie, młodsze pokolenie lekarzy pracujących w tej dziedzinie i myślę, że nasi pacjenci będą z naszej działalności jeszcze dużo, dużo pożytku.